Z tej strony BOMEQ zero zero. A dzisiaj gramy z Minecrafta. Oj, ściszę to. Hmm. Dawajcie mi sub. Proszę was. Dzisiaj zagramy na naszym świecie. Niech się tak włączy. Czoklet. Z kanału Team Royal. Ja się włączę. Dziękuję, że mnie ktoś subskrybował. Bardzo dziękuję. Dawajcie mi łapki. Subujcie, lajkujcie, komentujcie i takie dalej, i takie dalej, nie? <clears throat> A niech się włączy. Budowanie terenu. O, jest. Oj, chciałem. To chciałem zbudować, żeby wieśniak nie ucieknął. Dobra. Gdzie jest? A tu jest. Siema, maneczku. Wydaje jakiś dźwięk, jakby budowaliście do i coś. Niech się to tylko... O, teraz to będzie spoko. Dam tu wieśniaka. Ale będzie przypał fajny. Dobra, dajemy wieśniaka. Napiszę tu coś. Czekajcie, czekajcie. Czekaj, gdzie jest ta tabliczka? A tu jest. Sprzeda... Co? Jest. I jeszcze to oświetlę. O nie, nie zegar. Jeszcze to oświetlę. I dam wieśniaka. Mm, mm. No i masz tu sprzedawać ładnie. Tylko mi uciekniesz, gadzi jeden.
Hmm. Dobra. Hmm, jak widać, budowałem. Nie wiem, co właśnie, właśnie teraz budowałem, nie wiem. A niech to będzie. Tak na ozdobę. Dobra, teraz tylko się prześpimy. A w ogóle chcę wam coś pokazać w tym czerwonym łóżku. Jaki efekt. Głowę tak dajesz na dół. <clears throat> Dobra. Idziemy budować dom. <clears throat> A gdzie by tu zbudować dom? To będzie nasz Minecraft Ferajna. Jeszcze moją siostrą będziemy grać. Dobra. Mm. Może coś takiego zbuduję, ja wiem coś. Szkoda. Ludzie, oglądacie Inazumę? Fajne to jest. cztery, pięć. Oglądałem dwie wersje. No. Po, potem wam powiem na końcu. Może zrobię dziesięć faktów o mnie, albo ściągnę FNAFa i będzie spoko. Oj. No cio. Hmm. Wieje mnie wiatr. Napiszcie, jak u was jest. Czy coś się dzieje? Hmm. Tu tam okno. Dobra, niech to będzie tu, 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 tu. No. A jak widać, tu budowałem ten domek na drzewie taki. Jakby to powiedzieć, bardzo dziwny. <laughs> A tu podłogę zrobię, nie wiem jaką. Ale też tam dałem jakieś ciasto. Krew, czaszki. Dębowe drzewo. Ja bardzo dziękuję za kto mnie subskrybował. Bardzo dziękuję za to. Odwdzięczę się jakoś.
Dobra. <clears throat> Zrobiłem tymi płotkami, żeby to jakoś wyglądało, nie? Zobaczę, jak ten domek. No, rewelacja. Elegancja Francja. Buduję tylko dach. Hmm, szkoda, że nikt ze mną nie gra. Dobra, i tu będzie tak. Tak, tak. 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 Ale u mnie wieje okropieństwo. Napiszcie, u was jest strasznie. U mnie jest straszliwie. Ten pan Dominik powiedział, żeby, żeby bawił się ze mną, żeby ja bawiłem się z nim w straży, a ja nie lubię straży. I napiszcie, kto lubi straż. Na przykład tak. Ja lubię. Hm. A tu ja nie wiem, jak zrobić. Tu zrobię tym, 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 tym. No i domek prawie skończony. Te domki tak szybko się robi. A ile to już trwa? osiem minut. Za dwie minuty kończę. Udekoruję ten dom i się żegnam. I zrobię kolejny odcinek zaraz. <clears throat> Dobra. Ale hałas to daje. To biorę. To biorę. Tak, tak. Hm.
Dobra. Jeśli wam... Sp- Dobra, czekajcie, czekajcie. Pokażę wam jeszcze to miasto. Spore to miasto już jest. Ja w tym o domu mieszkam, w tym o, tutaj o. Czekajcie. Zrobię coś i wam powiem coś. Ale mi zladżyło. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zostaw łapkę w górę, subnij, komentuj. No i do zobaczenia. Elo.